Weź głęboki wdech, wydech. I z wdechem unieś ręce do góry, wyciągając przód ciała. Z wydechem powoli skłon w kierunku do kolan. Z wdechem cofnij swoją lewą nogę, przeciągnij się. Cofnij prawą nogę i wydech, asztanga namaskar. Pies z głową w górę, wdech. Pies z głową w dole, wydech. Przenieś prawą nogę do przodu w linii z dłońmi, wdech, przeciągnij się. I z wydechem dołącz nogę, skłon. Ręce przodem w górę, wdech i wydech. Wdech, unieś ręce lekko się odchylając i z wydechem skłon. Wdech, prawa noga do tyłu. Cofnij nogę, wydech, opuść kolana, klatkę piersiową. Pies z głową w górę, wdech. Pies z głową w dole, wydech. Przenieś lewą nogę do przodu z wdechem. Z wydechem dołącz prawą nogę, skłon. Przodem w górę unieś ręce, wdech i wydech. Wdech, unieś ręce. Z wydechem skłon. W tył lewa noga, wdech. Cofnij nogę, wydech, opuść kolana, klatkę piersiową. Pies z głową w górze, wdech. Pies z głową w dole, wydech. Prawą nogę przenieś do przodu, wdech, przeciągnij się. Z wydechem dołącz nogę, skłon. Ręce przodem w górę, wdech i wydech. Wdech, unieś ręce przodem w górę, z wydechem skłon. Wdech, cofnij prawą nogę. Dołącz nogę lewą, wydech, asztanga namaskar. Pies z głową w górę, wdech. Pies z głową w dole, wydech. Przenieś lewą nogę do przodu, wdech, przeciągając się i z wydechem dołącz nogę, skłon. Ręce przodem w górę, wdech i wydech. I z wdechem unieś ręce do góry, wyciągając przód ciała, z wydechem powoli skłon w kierunku do kolan. Z wdechem cofnij swoją lewą nogę, przeciągnij się. Cofnij prawą nogę i wydech, asztanga namaskar. Pies z głową w górę, wdech. Pies z głową w dole, wydech. Przenieś prawą nogę do przodu w linii z dłońmi, wdech, przeciągnij się. I z wydechem dołącz nogę, skłon.
Ręce przodem w górę, wdech i wydech. Wdech, unieś ręce lekko się odchylając i z wydechem skłon. Wdech, prawa noga do tyłu. Cofnij nogę, wydech, opuść kolana, klatkę piersiową. Pies z głową w górę, wdech. Pies z głową w dole, wydech. Przenieś lewą nogę do przodu z wdechem. Z wydechem dołącz prawą nogę, skłon. Przodem w górę unieś ręce, wdech i wydech. Wdech, unieś ręce. Z wydechem skłon. W tył lewa noga, wdech. Cofnij nogę, wydech, opuść kolana, klatkę piersiową. Pies z głową w górze, wdech. Pies z głową w dole, wydech. Prawą nogę przenieś do przodu, wdech, przeciągnij się. Z wydechem dołącz nogę, skłon. Ręce przodem w górę, wdech i wydech. Wdech, unieś ręce przodem w górę, z wydechem skłon. Wdech, cofnij prawą nogę. Dołącz nogę lewą, wydech, asztanga namaskar. Pies z głową w górę, wdech. Pies z głową w dole, wydech. Przenieś lewą nogę do przodu, wdech, przeciągając się i z wydechem dołącz nogę, skłon. Ręce przodem w górę, wdech i wydech. Wdech, unieś ręce i z wydechem skłon. Cofnij swoją lewą nogę, wdech i z wydechem opuść kolano na ziemię. Przenieś ręce na biodra i wyciągnij się, wydłużając mostek. Z wdechem unieś ręce do góry, poczuj, jak wydłużasz cały przód ciała, jeśli możesz, połącz dłonie. Poczuj, jak twoje biodra nisko opadają, a mostek cały czas w górze. I z wydechem przenieś ręce do ziemi, podnieś lewą nogę, zostaw lewą rękę na ziemi i skręć się za prawą dłonią.
Staraj się skręcić jak najbardziej z części piersiowej, jak najmniej z miednicy. Wydłuż szyję. I teraz cofnij dłoń i zamień stronę. Prawa ręka jest na ziemi, lewa w górze. Stopa z tyłu dociśnięta pod kątem. I z wydechem unieś się do wojownika drugiego. Cały czas pilnuj, żeby Twoje prawe kolano nie skręcało do środka. I przenieś rękę lewą przodem w górę, podnieś piętę. Zatrzymaj się. Poczuj, jak mocno pracują Twoje nogi. I z wydechem przenieś ręce do ziemi. Unosimy prawą nogę w górę. Wyprostuj nogę w kolanie tyle, ile możesz. Wydłuż stopę. Mocno odpychaj się z dłoni, z lewej stopy. I przenieś teraz nogę do przodu. Przeciągnij się jeszcze raz w pozycji jeźdźca. Dołącz lewą nogę i zrób skłon. Unieś ręce przodem w górę, wdech i wydech. Wdech, unieś ręce przodem w górę, mocno wydłuż przód ciała. Z wydechem skłon. Wdech, cofnij teraz prawą nogę i z wydechem powoli opuszczamy kolano. Ręce przenieś na biodra. Mostek wyciągaj do góry. I z wdechem unieś ręce, spróbuj je połączyć, odchyl się do tyłu tyle, ile tylko możesz. Ale też nie nadwyrężaj swojego ciała. Z wydechem przenieś ręce do ziemi, podnieś kolano z tyłu, zostaw prawą rękę na ziemi i skręć się za lewą dłonią. Znów pamiętaj, żeby skręcać się głównie z części piersiowej, miednica nieruchomo. Przenieś teraz lewą rękę do ziemi i podnieś prawą. Cały czas trzymaj kontakt kolana i barku ze sobą. I unosimy się do wojownika drugiego. Skontroluj, czy kolano lewe nie ucieka do środka. Zejdź nisko, tyle ile możesz. Ręce na tym samym poziomie.
Przenieś prawą rękę przodem w górę, podnieś piętę. Mocno pracują nogi. Wyciągaj się ku górze, spojenie łonowe do góry i z wydechem przenieś ręce do ziemi. Unosimy lewą nogę do góry. Mocno wyprostuj nogę w kolanie. Odpychaj się z rąk, z prawej stopy, próbując piętę prawą ściągnąć do maty. Prostujesz kolano lewe. Wydłużasz stopę. Przenieś teraz nogę lewą do przodu, przeciągnij się w pozycji jeźdźca i z wydechem dołącz prawą stopę, wykonaj skłon. Unieś ręce przodem w górę, wdech i wydech. Wdech, unieś ręce i z wydechem spleć ręce z tyłu w Anjali Mudra. Jeśli jest ciężko, zawsze możesz złapać za łokcie. Wybierz swój wariant. I cofnij teraz prawą nogę do tyłu. Weź wdech, ustawiając miednicę na wprost i z wydechem skłon. Staraj się pomiędzy piętami utrzymywać odległość około metra lub troszkę dalej, jeżeli jesteś wyższa, wyższy. I schodź wzdłuż wewnętrznego lewego uda. Rozluźnij szyję i kark. Z wdechem unosimy się w górę, rozplatamy ręce, unieś je. Zegnij lewą nogę, przenosząc ciężar ciała na nią i powoli wejdź do wojownika trzeciego. Mocno prostuj prawą nogę w kolanie, wypychaj piętę i jednocześnie wyciągaj się za dłońmi. Z wydechem odłóż nogę, rozciągnij ramiona na boki i z wydechem wejdź do Trikonasany. Cofnij troszkę plecy, jeżeli jesteś pochylona, pochylony. Otwieraj prawe biodro na zewnątrz. I z wydechem unieś się do góry. Z wydechem powoli unieś ręce. Spleć ręce z tyłu. Wdech, otwórz klatkę piersiową i na wydechu ponownie skłon do lewej nogi. I tym razem przenieś ręce za siebie, tyle ile tylko pozwalają Ci ramiona.
Staraj się nie zaciskać barków, raczej pomyśl o rozluźnieniu. Z wdechem unieś się w górę i z wydechem rozpleć ręce, dołącz prawą nogę. I z wdechem unieś ręce do góry, cofnij teraz swoją lewą nogę, zatrzymaj się i powoli spleć ręce z tyłu, miednicę ustaw na wprost. Weź wdech i na wydechu wykonaj skłon, tak jakbyś chciała, chciał dotknąć do wewnętrznej strony prawego uda. Szyja rozluźniona, barki miękkie. Z wdechem unieś się w górę, rozpleć ręce, unieś je do góry, przenieś ciężar ciała na prawą nogę i przejdź do wojownika trzeciego, mocno wypychając piętę lewą w tył. Jednocześnie wyciągasz się za nadgarstkami. Pępek przy kręgosłupie, dolne plecy się nie zapadają. I cofnij nogę, odkładając ją z tyłu. Ponownie rozciągamy ramiona na boki i wchodzimy do Trikonasany. Cofnij nieco plecy. Aktywnie dociskasz zewnętrzne krawędzie stóp i wyciągasz się za lewą dłonią. Z wdechem unieś się do góry. Unieś ręce, wdech. Spleć ręce z tyłu. Otwórz klatkę piersiową i na wydechu ponownie schodzimy do prawej nogi, przenosząc ręce za siebie. I z wdechem unieś się do góry, rozpleć ręce, wróć na początek maty. Z wdechem unieś ręce przodem w górę i z wydechem skłon. Złap za paluchy, wyciągnij się, Padangusthasana, z wydechem skłon i staraj się nie ciągnąć. Pomyśl o tym, że chcesz z wydechem przybliżyć pępek do kręgosłupa. Próbujesz wydłużyć tyły nóg, kierując je do sufitu lub do nieba. Z wdechem wyciągnij się. I teraz podeprzyj się, zegnij prawą nogę w kolanie i skręć się za lewą dłonią. Pilnuj, żeby twoje kolano prawe nie uciekało do środka. Miednica nadal na, na wprost. I odłóż rękę. Zmiana strony, lewe kolano ugięte. Nadal pilnujemy, żeby kolano nie uciekało do środka.
I z wydechem oprzyj prawą dłoń na ziemi. Weź wdech. I teraz obejmij z tyłu łydki, wykonaj skłon na tyle, ile pozwala Ci ciało. Wdech, podeprzyj się i cofnij prawą nogę, lewą, przejdź do psa z głową w dole. Opuść kolana i spójrz w górę, wdech, zaokrąglij plecy na wydechu. Obniż dolne plecy, odchyl lekko głowę, tak aby nie powodować napięcia w karku, a potem zaokrąglij kręgosłup. Jeszcze parę razy. Zatrzymaj się w neutralnej linii kręgosłupa, unieś prawą rękę i lewą nogę do góry, mocno się za nimi wyciągając. Staraj się trzymać dolne plecy. Teraz zegnij lewą nogę w kolanie, złap za kostkę i wyciągnij się ku górze. Próbujesz jakby wyprostować lewą nogę w kolanie. Teraz wyprostuj rękę i nogę, odłóż rękę, a nogę lewą cofnij, przenosząc ją na prawą stronę i unieś lewą rękę do góry. Mocno miednica do przodu i odłóż rękę lewą, wróć nogą, przejdź do klęku podpartego i ponownie zrób parę kocich grzbietów. I zatrzymaj się w pozycji neutralnej kręgosłupa. Unieś lewą rękę, prawą nogę. Pilnuj dolnych pleców poprzez przyciąganie pępka do kręgosłupa. I zegnij prawą nogę w kolanie, złap z tyłu za kostkę i wyciągnij się. Spróbuj prostować prawą nogę w kolanie, to da Ci dodatkową energię, żeby jeszcze pogłębić pozycję. Wyprostuj teraz rękę i nogę, odłóż rękę, a nogę przenieś na lewą stronę. Odepchnij się z lewej ręki, wyciągając za prawą dłonią, miednicę wysuń do przodu. Powoli wróć ręką, nogą do klęku podpartego. I ponownie koci grzbiet. Naprzemiennie w zgodzie z własnym oddechem.
Palce stóp zadarte, aktywne, wchodzimy do psa z głową w dole. Odepchnij się mocno z dłoni. I teraz przejdź, skrzyżuj nogi, usiądź lub skocz, jeśli możesz. Unieś ręce, nogi wyprostowane, wykonaj do nich skłon. Jeżeli czujesz dyskomfort w plecach, pamiętaj, że zawsze możesz zgiąć nogi w kolanach. Opadasz miękko na dół, bez ciągnięcia. I z wdechem. Unieś się, złap lewą ręką za zewnętrzną krawędź prawej stopy. Unieś się do góry, najpierw wyciągając za prawą ręką, a potem przenieś ją do tyłu i wykonaj skręt. Starasz się nie krzyżować swoich pięt. Poczuj, jak wdech wyciąga cię do góry. Teraz wróć ręką prawą. Z wydechem wykonaj skłon. Chwytając prawą ręką za zewnętrzną krawędź lewej stopy, skrzyżuj nadgarstki i pogłęb skłon. Wdech, wyciągnij się do góry. Puszczasz teraz swoją lewą rękę. Wyciągnij się za nią ku górze i z wydechem skręt. Ponownie pilnuj tego, żeby nie krzyżować pięt. Pracuj mięśniami nóg, aby ręka nie trzymała całego ciężaru nogi. Z wydechem odkładamy nogę, ponownie krzyżujemy nadgarstki i skłon. Wdech, przeciągnij się, unieś, z wydechem podeprzyj. I wdech, unieś ręce. Powoli, kręg po kręgu przejdź do leżenia, unieś nogi do góry. Jeżeli możesz, wejdź do świecy. Staraj się odepchnąć mocniej z barków, rotuj uda do wewnątrz. Dzięki temu nie będą napinały się tak mocno pośladki. Starasz się wydłużyć maksymalnie palce stóp. Pamiętaj, aby nie wykonywać świecy, jeżeli jesteś w czasie menstruacji. Wtedy możesz się położyć na plecach i zaczekać. Powoli obniż nogi, przejdź do halasany, spleć ręce z tyłu. Podeszwy stóp skierowane są do sufitu. Dzięki temu mocniej rozciągniesz kostki. Prostuj nogi w kolanach, odpychaj się z barków.
Podeprzyj plecy i unieś prawą nogę do góry, wydłużając się za nią. Lewa nadal jest na ziemi, jeśli możesz. Wróć prawą nogą i zamień stronę. I dołącz teraz prawą nogę, a następnie przyciągnij oba kolana do klatki piersiowej i przemasuj plecy. Powoli przejdziemy do pozycji ryby. Zostaw pośladki na macie, skrzyżuj nogi w kolanach. Odchyl się mocno, unosząc klatkę piersiową do góry i podeprzyj się na czubku głowy. I powoli przejdź do leżenia na plecach, przemasuj kręgosłup. Żeby dodatkowo się rozluźnić, jeszcze poskręcamy się. Połącz stopy, kolana i zacznij je przenosić na prawą, na lewą stronę, tak aby dolne plecy mogły się jeszcze bardziej odprężyć. Możesz też chwilę przytrzymać jedną ze stron. Zrób to, co jest dla Ciebie najbardziej odpowiednie w tym momencie. A następnie będziemy powoli przez bok siadać do pozycji komfortowej. Pozwól sobie teraz na chwilę wyciszenia i koncentracji na oddechu. Połącz dłonie i wsłuchaj się w swoje ciało. Postaraj się usłyszeć bicie swojego serca. Zauważ, jak czujesz się teraz po praktyce. Powoli odłóż ręce i usiądź z wydłużonym kręgosłupem. Zauważ, jak wdech przedostaje się przez Twoje nozdrza i powoli, przechodząc przez tylną ścianę gardła, stopniowo wypełnia całe płuca powietrzem.
Poczuj, jak z wydechem powoli powietrze opuszcza Twoje ciało, również poprzez nos. Naprzemienny, spokojny, długi wdech i spokojny, długi wydech. Z każdym kolejnym wdechem i wydechem Twój umysł staje się coraz bardziej wyciszony. Pozostań chwilę w skupieniu na wdechach i wydechach. I teraz powoli powróć świadomością do miejsca, w którym jesteś. Otwórz oczy. Namaste. Dziękuję Wam za wspólną praktykę i do zobaczenia na macie.